Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj wielka uroczystość Wszystkich Świętych i Ewangelia kończy się, że wielka jest nasza nagroda w niebie. I po trudach tego życia każdy z nas, jak wytrwa w łasce Chrystusa, będzie miał tą nagrodę. Dzisiaj chciałbym się odwołać do tego pierwszego czytania z Apokalipsy. Spróbujmy sobie to wyobrazić. Jan ma wizję. Widzi wielki, potężny tłum przed Bożym tronem. I jak mówi, wszyscy ci, którzy opłukali swoje szaty w krwi baranka, ci, którzy w tym życiu wybrali Jezusa, ta biała szata to jest chrzest. Zanurzyli się, mają w ręku palmy, znak, że wytrwali na tej drodze świętości. W tym wielkim tłumie są także twoi bliscy z rodziny, którzy odeszli do wieczności. Sąsiedzi, twoi przyjaciele, może twoja mama, może twój tata zmarły. Jest w tym tłumie, stoi przed Bożym tronem.
I ta zachęta jest także i dla nas, bo to miejsce jest także i dla mnie, i dla ciebie. W tym wielkim tłumie, który widzi święty Jan Apostoł, pokazuje nam zaproszenie Pana Boga, że ten miejsce jest także dla ciebie i dla mnie. Papież Franciszek napisał swego czasu taką adhortację o świętości, o powołaniu do świętości w świecie współczesnym. I pozwólcie, że dzisiaj chciałbym kilka takich fragmentów wam z jego adhortacji zacytować jako pewną zachętę do świętości w naszej codzienności. I w numerze czternastym papież pisze tak. Wszyscy jesteśmy powołani, by być świętymi, żyjąc z miłością i dając świadectwo w codziennych zajęciach tam, gdzie każdy z, z nas się znajduje. I papież odwołuje się do tego podstawowego powołania. Każdy z nas jest powołany do świętości. Bóg Ojciec w Starym Testamencie wypowiedział to słowo: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, w Księdze Kapłańskiej i nie odwołał tego. W niebie będą tylko święci. I święci, którzy wybrali Jezusa, bo to On pokazuje, co to znaczy być świętym. A tą świętość jest Jezus Chrystus. On nam pokazał drogę do świętości i każdy, kto w tym życiu wybierze Chrystusa, będzie w tym wielkim tłumie. I potem papież Franciszek mówi tak. Jesteś osobą konsekrowaną, czyli księża, siostry zakonne, wszystkie osoby duchowne, zakonnicy, bądź świętym, żyjąc radośnie swoim darem. No moją drogą do świętości jest to, żebym rozwijał sobie dar kapłaństwa. Dziwne by to było, gdybym zamiast rozwijać się w kapłaństwie, tylko zajął się remontami. Byłoby to naprawdę dziwne, żebym tylko był administratorem i tylko bym się zajmował, jakie tu remonty jeszcze trzeba przeprowadzić. Nie, moją drogą do świętości jest głoszenie Słowa Bożego i przez to się uświęcanie, sprawowanie sakramentów, modlitwa. To jest moja droga. Papież Franciszek mówi dalej: jesteś żonaty albo jesteś mężatką, bądź święty, kochając i troszcząc się o męża lub żonę, jak Chrystus o Kościół. I ci, którzy są w małżeństwie, to waszą drogą do świętości jest to, żeby twoja żona rozkwitała pięknem obdarowania, które Bóg złożył w jej serce. Mąż ma rozkwitać przy swojej żonie pięknem swojego obdarowania i troska nawzajem w tych gestach przebaczenia, cierpliwości, wysłuchania, troski jest drogą wzrastania do świętości w małżeństwie. Proste.
Dalej papież mówi tak. Jesteś pracownikiem, bądź świętym, wypełniając uczciwie i kompetentnie twoją pracę w służbie braciom. Zdobywasz świętość w tym, co robisz. Dzisiaj tak wołamy o uczciwych pracowników, o zaufanie do pracodawców. I właśnie w tym zdobywamy świętość, gdy pokazujesz swoją uczciwość, swoją kompetencję, że można polegać na twoim fachu, na swoim słowie, zdobywasz świętość. Dalej papież mówi tak. Jesteś rodzicem, babcią lub dziadkiem. Bądź świętym, cierpliwie ucząc dzieci naśladować Jezusa. Proste. Babcia ma za zadanie swoich wnuków opowiedzieć o Jezusie. Przy okazji pokazywać swoją świętość właśnie w taki sposób, opowiadając o Panu Bogu, nie narzucając, nie być nachalnym, ale delikatne słowa, delikatny przykład, w którym Duch Święty się podpisze, jest pięknym świadectwem w drodze do świętości dla siebie samej, dla siebie samego i dla tych dzieci i babci, które się, i tych wnuków, których się opiekuje. I dalej papież mówi tak. Sprawujesz władzę, bądź świętym, walcząc o dobro wspólne i wyrzekając się swoich interesów osobistych. Bardzo ciekawe słowo, które mówi papież, że te wszyscy ci, którzy mają jakąkolwiek władzę i wpływ na społeczeństwo, pokazują swoją świętość przez uczciwość i przejrzystość w swoich decyzjach. Świętość jest dla każdego. Na każdy ma swoją miarę swojej świętości. I potem jeszcze jeden fragment wam teraz przeczytam, taki dłuższy, który papież mówi tak. Ta świętość, do której wzywa cię Pan, to, ta świętość, do której wzywa cię Pan, będzie wzrastała przez małe gesty. Na przykład, mówi papież, pewna kobieta idzie na targ, by zrobić zakupy, spotyka sąsiadkę, zaczyna się z nią rozmawiać i dochodzi do krytyki. Wówczas ta kobieta mówi w swoim wnętrzu: nie, nie będę o nikim mówić źle. To jest krok ku świętości, mówi papież. Następnie w domu jej syn chce z nią porozmawiać o swoich fantazjach i chociaż jest zmęczona, siada obok niego i słucha z cierpliwością i miłością. To kolejna ofiara, która uświęca, mówi papież. Kiedy przeżywa chwilę udręki, pamięta o miłości Najświętszej Maryi Panny, bierze różaniec i modli się z wiarą. To jest kolejna ścieżka świętości, mówi papież. Potem, gdy wychodzi na ulicę, spotyka ubogiego i zatrzymuje się, by porozmawiać z nim z miłością. To jest następny krok, mówi papież. Zachęcam do lektury, bo więcej nie będę czytał.
Jest proste ta adhortacja. Zobaczcie, że świętość jest w naszej codzienności. To w nasze drobne gesty sprawiają, że się uświęcamy. Jaki jest plan na świętość? Po pierwsze, wybrać Boga w swoim sercu jako przewodnika. Po drugie, przeżywać każdy dzień, jakby to był twój ostatni dzień w życiu. Wtedy inaczej się patrzy na różne wydarzenia. A w chwilach, w których masz wątpliwości, jak postąpić, masz Ducha Świętego w sobie. Pytaj Go, jakby On na twoim miejscu zrobił. Pozostawił nam Słowo Boże, które nie ma wątpliwości, jak mamy postępować. Żyj według Jego słowa i pozwól się prowadzić natchnieniom Ducha Świętego. Życie jest proste i świętość jest naturalnym naszym powołaniem. Amen.